Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Mam moją przerwę obiadową i teraz wyszedłem sobie na spacer w pobliżu Piazza Wiktorii i będę nagrywał dzisiejszy odcinek. W tym filmie chciałem Wam powiedzieć o temacie, który gdzieś tam się przewijał w otchłaniach internetu, że można dostać nie tylko mandat, ale można też pójść do więzienia za tablice rejestracyjne. O co chodzi? Będę czytał za chwilę artykuł i się do niego odnosił. Zapraszam Was na dzisiejszy film. I słychać, jak gdzieś pies szczeka w oddali. Artykuł ten pojawił się w moto kropka p l i jest zatytułowany Więzienie za tablice rejestracyjne. Nie mandat, a więzienie. Nowe kary dla kierowców. Rozumiecie to? Czy wy to e, słyszycie? Bo ja normalnie nie wiem, czy ja sam siebie, siebie samego słyszę, czy ja wiem, co ja czytam. Jeszcze raz. Więzienie za tablice rejestracyjne. To jest po prostu jakaś zgroza, jakaś kpina. Ale przeczytajmy. Tablice rejestracyjne są warunkiem dopuszczenia pojazdu do ruchu. No jest to gdzieś chyba oczywiste, tak? Właśnie dlatego ustawodawca postanowił surowej, surowiej karać uchybienia kierowców w ich zakresie. Ustawodawca. Hm. Kto jest tym ustawodawcą? <laughs> Chciałoby się rzec. Polskojęzyczny rząd! Polskojęzyczny rząd, dokładnie tak. Tylko czy surowiej musi oznaczać nawet do pięciu lat więzienia? Widocznie tak. No widocznie tak. Ciekawe, ciekawe. Ciekawie się naprawdę robi. Ale przeczytajmy dalej. O kolejnych nowościach w prawie dotyczących kierowców szerzej opowiadamy również w gazeta kropka p l. A czemu ja to w ogóle przeczytałem? Nie, nie będziemy czytać gazeta kropka p l. To jest, to jest, nie polecam tego media. Tablice rejestracyjne pozwalają na identyfikację pojazdu i jego właściciela, ale również stanowią kluczowy warunek dopuszczenia auta do ruchu. Mandat za ich brak to dopiero pierwsza z nieprzyjemności. Za tablice rejestracyjne już niedługo będzie można trafić nawet na pięć <laughs> lat do więzienia. Tyle, że nowelizacja będzie dotyczyć bardzo specyficznej grupy kierowców, bo mowa głównie o złodziejach tablic. Jest tutaj napisane. O, jakie tam rzeczy się dzieją na drodze. Właśnie a propos kierowców. Dalej mamy tak. Nowy kodeks karny przewiduje więzienie za tablice rejestracyjne. Kiedy? Właśnie kiedy? Dokładnie czternastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w życie wejdzie nowelizacja ustawy Kodeks karny. To już weszło w takim razie, bo już minął czternastego marzec. Z punktu widzenia kierowców kluczowa będzie zmiana artykułu trzysta sześć c. Nowe brzmienie zyskają dwa paragrafy zapisane w nim. Mowa o, i tu jest pierwszy z tych paragrafów.
Kto dokonuje zaboru tablicy rejestracyjnej pojazdu mechanicznego umożliwiającego dopuszczenie tego pojazdu do ruchu na obszarze Rzeczpospolitej Polskiej albo w celu użycia za autentyczną tablicę rejestracyjną pojazdu mechanicznego podrabia lub przerabia, to jest ważne, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Tej samej karze podlega, to już jest drugi artykuł, kto używa tablicy rejestracyjnej pojazdu mechanicznego nieprzypisanej do pojazdu, na którym ją umieszczono, albo używa jako autentycznej, podrobionej lub przerobionej tablicy rejestracyjnej pojazdu mechanicznego. Boże, ty nie grzmisz, jakim oni to językiem napisali. To jest tak napisane. Nie do wiary. Ale dobrze. Tutaj jest jeszcze, w jakich przypadkach grozi więzienie za te tablice rejestracyjne, bo tak nie chcą przejść do sedna w tym artykule. Mówiłem, że pojawiło się ich wiele, ale nie wiem, wybrałem sobie po prostu gdzieś ten jako źródło. No dobrze, nowe przepisy brzmią srogo, naprawdę srogie są. <laughs> Ja mogę zrobić srogą minę, bo taką, taką srogą minę do polskojęzycznych polityków. Mateuszku, wystraszysz się? Albo Andrzejku, ty. Zrobię taką srogą minę. Całe szczęście nie dotyczą wszystkich kierujących. Nowelizacja kodeksu karnego. Bać się muszą przede wszystkim. O, strach się bać. Kto się musi bać? Kto się musi bać? Złodzieje tablic rejestracyjnych, zabór tablic yy, i przełożenie jej do innego auta yy, stanie się przestępstwem wyczerpującym znamiona opisane w artykule trzysta sześć c kodeksu karnego. Kierowcy, którzy przełożą tablicę rejestracyjną z jednego pojazdu na drugi, bo drugi na przykład nie jest jeszcze zarejestrowany w kraju, a chcą nim pojechać na przegląd <laughs> lub do Wydziału Komunikacji. Tak się często zdarzało, jak się kupowało hmm, auta z zagranicy. Ja nawet kupowałem kilkakrotnie auta z zagranicy i jeździłem na takich jakichś tablicach, można powiedzieć lewych właściwie, to mogli mnie zamknąć za to do więzienia. Popatrzcie się, przyznaję się do tego na YouTubie. Ale nie zostałem złapany za rękę, a teraz mi spróbujcie to udowodnić, moi hejterzy. Spróbujcie mi udowodnić, że jakim autem jechałem, jakie tablice miałem i tak dalej. Bo to, że ja to powiedziałem, to nic jeszcze nie znaczy. Kierowcy, którzy założą w aucie nieautentyczne tablice, tak zwane tablice kolekcjonerskie kupione w sieci lub wydrukowane na kartonie. <laughs> Też drukowałem na kartonie, żeby po, postawić po prostu auto bez tablicy, bo zdarzyło się tak, że miałem kiedyś auto bez tablicy. Mm, bo ktoś mi ją chyba ukradł albo, albo zgubiłem ją. Nie wiem, jak to się stało. Opowiem wam zresztą tą historię. Było tak, że przejdę do tego artykułu za chwilę. Zgłosiłem na policję, że nie mam jednej tablicy i nie wiem, czy została mi skradziona, czy ją zgubiłem. Prawdopodobnie skradziona, bo auto zostało zaparkowane i Daleko nim nie odjechałem i po drodze bym znalazł tą tablicę, gdyby ona rzeczywiście została zgubiona. I policja powiedziała mi, że muszę zapłacić. To było ileś tam lat temu, wiele lat temu, jeszcze zanim przeprowadziłem się do Rumunii i musiałem zapłacić jakąś opłatę w wysokości siedemnaście złotych czterdzieści groszy, to było chyba tak, ja mam pamięć do cyfr. I za to, że dokonałem takiego zgłoszenia na policję. Rozumiecie to? Jak zgubicie tablicę rejestracyjną albo ktoś wam ukradnie, to za zgłoszenie tego na policję trzeba za to zapłacić. Trzeba zapłacić piękną opłatę, uiścić. Taka była gdzieś procedura w tym zakresie właśnie, tak? No i co? I później musiałem w Wydziale Komunikacji wyrobić albo nową tablicę i nowy dowód rejestracyjny, czyli dwie nowe tablice, albo tak zwany zamiennik. I to nie dosyć tego, że ja z jakichś tam przyczyn niezwiązanych, po prostu ja nie zawiniłem i ta tablica została utracona, to Wydziału Komunikacji to nie interesowało i mi powiedzieli tak, że może pan mieć duplikat tablicy, ale będzie to wbite w dowód rejestracyjny. Jak pojedzie pan za granicę, to ten duplikat, oni nie mogą nie uznać panu tej tablicy rejestracyjnej. Ja wtedy miałem jechać na Chorwację, pamiętam, to było w dwa tysiące piętnastym roku. O, teraz mi się przypomniało. I pojechałem z takim wbitym w dowodzie rejestracyjnym duplikatem tej tablicy rejestracyjnej. Ja mówię w tym urzędzie komunikacji, no ale to, to ja mam płacić za to, za wyrobienie, bo co, bo duplikat nie może być? No może pan mieć, ale za granicą go nie respektują. No i wtedy był taki ryzyk fizyk, żeby jechać po prostu na tak zwanym duplikacie, ale ja zaryzykowałem i pojechałem i po prostu wyrobiłem taki duplikat, ponieważ samo wyrobienie jednej tablicy było o wiele mniej kosztowne niż wyrobienie dwóch nowych tablic, nowego dowodu rejestracyjnego, tych wszystkich jakichś naklejek śmiesznych, które nie wiem, czy dalej obowiązują w Polsce. Tu w Rumunii nie ma naklejki na szybie z przodu, a na tablicach, no co, mogę odwrócić też kamerę, to zobaczycie. To jak na przykład na tej Hondzie, no to tutaj jest logo Unii Europejskiej, to jak i u nas, no i co? I jest tyle, nie? I nie ma żadnych innych naklejek z tak zwaną homologacją czy czegoś takiego. Tutaj takich pierdół się nie nakleja. Na szczęście. Jeszcze sobie tego nie wymyślili i dobrze, że rumuńskojęzyczni politycy nie oglądają moich vlogów, bo bym im poddał pomysł na kolejny biznes. No ale dobrze, kontynuujmy dalej, że kolekcjonerskie, kupione w sieci lub wydrukowane na kartonie, bo jedna lub dwie zostały zgubione, bo potrzebna jest trzecia tablica na bagażnik dla rowerów, ewentualnie auto hmm, przyjechało spoza Polski bez tablic, to popularne wśród polskich handlarzy. Tak to również stanie się surowym, karalnym przestępstwem. No tak, no więzienia są puste w końcu, nie? A za co będziemy karać na przykład polityków? No, to jest dobre pytanie. Ja je zadaję tutaj teraz na wizji. Z, za co oni ponoszą odpowiedzialność i czym e, jakieś e, czyny, na przykład urzędnicze, tak, które urzędnicy, którzy zniszczyli na przykład biznesy, urzędnicy z sanepidu, urzędnicy e, ze skarbówki, którzy zniszczyli, czy oni e, jako personalnie odpowiadają na przykład za zniszczenie czyjegoś mienia? No nie odpowiadają personalnie i wtedy wszystkie szkody pokrywa Skarb Państwa. Tak, czyli my, podatnicy, pokrywamy wszystkie szkody, właśnie. My pokrywamy. Oni nie mają żadnej odpowiedzialności, ale ludzie mają być za wszystko po prostu odpowiedzialni i mają z taką literą prawa żyć, żeby po prostu żadne z tych rzeczy się nie zdarzyły. No bo nie mają prawa się zdarzyć. Wszystko to, co zostało tutaj e, przeczytane. A, jeszcze oprócz tego jest w skrajnym przypadku kierowcy, którzy jeżdżą z tablicami rejestracyjnymi, na których brakuje naklejki legalizacyjnej, uuu, uuu, <laughs> lub na których pojawiła się folia odbijająca błysk fotoradaru, błysk, ja mam błysk w oczach, mm, polskojęzyczni politycy, chcecie zobaczyć? <laughs> Nowe przepisy mówią bowiem o przerabianiu tablicy. Takie oznaczenie również nie spełnia wymogów i jest nieważne. Jest nieważne. Czyli co, że nie można ten? Dobrze, ale przeczytajmy jeszcze, tu mamy tak, złe tablice rejestracyjne i kontrola drogowa. Podsumowując, jeżeli policjant zauważy jakkolwiek problem z tablicami rejestracyjnymi w czasie kontroli drogowej, kierujący poniesie dwa typy konsekwencji. I tak, tu są typy konsekwencji, rozumiecie to? Po pierwsze, dostanie grzywnę. Grzywnę. Ja mogę dać komuś z grzywki na przykład. <laughs> Ale mnie dzisiaj bierze na żarty. Ale mnie bierze dzisiaj na żarty. Um, za kierowanie pojazdem mechanicznym pomimo braku dopuszczenia pojazdu do ruchu na drodze publicznej w strefie zamieszkania lub strefie ruchu. Mandat wynosi od tysiąca pięciuset do pięciu tysięcy złotych. Oznacza to też trzy punkty karne. No tak, punkty karne no to, to, to tylko trzy, ale już tutaj do pięciu tysięcy. Kasa się musi zgadzać, musi się zgadzać po prostu. Po drugie, sprawa może trafić do sądu. O! Wyrok po czternastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku może zakładać karę więzienia od trzech miesięcy do pięciu lat.
Od trzech miesięcy do pięciu lat. To jest, widzę tutaj chyba koniec tego wspaniałego artykułu, który był na stronie moto kropka p l. Taka strona motoryzacyjna, proszę bardzo, są takie. No i co tu można powiedzieć? Trzeba by to jeszcze troszkę gdzieś skomentować. Czyli co, jak widać, przepisy mają zostać zaostrzone, bo one nie są wyjątkowo ostre. Ostatnio była też nowelizacja gdzieś tam tych przepisów, jeśli chodzi o mandaty. Wzrosły pięknie ceny, no bo jak wszystko wzrasta, są czasy inflacji, to muszą wzrosnąć też ceny mandatów. No tak, one nie mogą być niskie, one nie mogą być adekwatne do zarobków. Na kanale Sprawdzam Jak, który gdzieś tam czasami śledzę, jest taki kanał na YouTubie, Sprawdzam Jak. Czasami są wartościowe też tam treści i mm, Dymitr, tak, Dymitr, który prowadzi właśnie mm, ten kanał na YouTubie, on porównywał kwoty mandatów, jakie są w Polsce i jakie są w Niemczech. No i wyszło, że w Polsce te mandaty są albo niektóre, w niektórych przypadkach wyższe niż w Niemczech, a w niektórych przypadkach, no powiedzmy, tam powiedzmy rzadko się zdarzało, żeby były niższe, albo były mniej więcej na poziomym, podobnym poziomie. No i co tu można wyciągnąć, jakie wnioski, że my w Polsce, w kraju, który no, uważany raczej jest za biedniejszy od Niemiec, mamy takie mm, ceny mandatów, które nie są adekwatne do tego, jak Polacy zarabiają. A Niemcy mają takie same właściwie ceny i zarabiają no, dwa razy tyle, trzy razy tyle więcej niż Polacy. Więc jak to jest? Czy ktoś mi odpowie w ogóle też na takie pytanie, skąd takie ceny? Muszę stąd uciekać, bo tu jakaś muzyka w tle idzie. Tam była też mowa o tym, że jak ktoś przerabia tablice rejestracyjne, to wtedy o, można za to właśnie być ukaranym karą więzienia. Ja słuchałem, bo jak wiecie, też oglądam innych youtuberów i to nie jest tak, że ja odgapiam gdzieś temat filmu, tylko po prostu no, uważam, że w jakiś inny sposób mogę to też gdzieś przedstawić, odnieść się do innego artykułu, który czytam, niż to robił Andrzej Suwerenny kropka p l i on tam powiedział w swojej audycji, że można pójść do więzienia, jak się przyklei flagę polską. Flagę polską właśnie na tablicy rejestracyjnej zamiast tego takiego loga Unii Europejskiej. I wiecie co, ja mam tutaj yy, numery telefonów do dyrektora Biura Ruchu Drogowego. Jest takie biuro. <laughs> Biur nie brakuje w Polsce. Ja tam zadzwonię i zapytam się właśnie w tej kwestii, czy oni mi coś powiedzą, czy, czy ja mogę iść do więzienia, jak sobie zakleję na przykład logo yy, flagą Polski, czy nie. Czy coś się odniosą na przykład do tej sytuacji. Zaraz to sprawdzimy. A tymczasem taki budynek tam przede mną, pranie się suszy. No naprawdę coś pięknego. Mam tutaj taki piękny numer telefonu do inspektora ruchu drogowego.
I zaraz zobaczymy, czy on odbierze, czy tam jest ktoś. Gołąbki se gruchają.
Roku.
Halo?
Halo? No dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pani, moje nazwisko Mora, Rafał. Ja mam takie pytanie odnośnie przepisów drogowych. E, czy jest pani mi w stanie odpowiedzieć, czy nie?
No nie wiem, bo pan dodzwonił się do Komendy Głównej Policji, a my nie możemy udzielać informacji drogą telefoniczną.
Drogą telefoniczną nie? A, a kto może udzielić mi jakiejś informacji?
Mailem. Albo do Komendy Wojewódzkiej pan dzwoni.
Do komendy wojewódzkiej, tak? Bo chodzi mi po prostu o tablice rejestracyjne, że wchodzą nowe przepisy, że można iść nawet, do, już weszły te przepisy od czternastego marca, że można iść do więzienia, jak ktoś sobie naklejkę przyklei i tak dalej, na, na to logo Unii Europejskiej na przykład, tak? No chciałem się w tej kwestii dowiedzieć coś.
To tak jak mówię, do Komendy Wojewódzkiej albo do nas maila napisać.
Mhm. Aha, dobra, no to maila to nie będę pisał, bo to nie wiadomo kiedy odpowiedź dostanę, a do komendy wojewódzkiej to sobie...
No właśnie, dlatego zadzwoni pan.
I, i tam mam do jakiegoś konkretnego wydziału dzwonić, czy jak?
Nie, do dyżurnego.
Do dyżurnego, dobra, on mnie tam gdzieś połączy. Dobrze, dziękuję pani i życzę miłego dnia.
Oczywiście.
Mhm.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Dziękuję, do widzenia. <laughs> To dajcie czas Rafałkowi, poszukam numeru do komendy wojewódzkiej. Dobrze, ja sobie tutaj pozwolę zadzwonić. Wszedłem w jakieś takie osiedle, na którym jeszcze mnie nie widzieli. O,
Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
w Rzeszowie. Nie wiem czemu w Rzeszowie, ale, ale niech będzie w Rzeszowie. Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, czy w kwestiach przepisów ruchu drogowego mogę zadać jakieś pytanie? Chodzi mi o nowe przepisy dotyczące tablic rejestracyjnych.
E, już połączę z e, dyżurnym.
Mhm, bardzo dziękuję. Halo? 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 Panie dyżurny. Panie dyżurny, Rafałek nie ma czasu. Halo? Chyba trzeba będzie wybrać inny numer. Niech będzie komenda Warszawa Włochy. Proszę bardzo. Italiano. Komendanto Italiano. Odbierze?
Czy też nie? To się okaże. Komendanto.
Komisariat Policji Warszawa Włochy, proszę.
Dzień dobry, proszę pana, ja mam takie pytanie, moje nazwisko Mora Rafał. Chciałem zapytać się w sprawie nowych przepisów, jakie wchodzą odnośnie tablic rejestracyjnych. Nie wiem, kto mi może udzielić takiej informacji. Chodzi o to, że za jakieś tam modyfikacje, jak na przykład ktoś sobie przyklei naklejkę w, z flagą Polski zamiast loga Unii Europejskiej, to wtedy można iść za to nawet do więzienia. Czy to jest prawda? Jak to wszystko wygląda?
Znaczy, powiem panu, że no, ciężko powiedzieć, czy do więzienia, natomiast przepisy się rzeczywiście zmieniają i zaostrzają i teraz przerabianie, podrabianie tablic będzie właśnie karane jako przestępstwo, także, także trzeba być na to wyczulonym i żadnych właśnie jakichś dziwnych udziwnień nie, nie wolno robić, tak samo tablic kolekcjonerskich, na nich nie można jeździć.
Mhm. No właśnie chciałem to...
To wszystko jest tak zwanym podrabianiem, podrabianiem, przerabianiem, także trzeba, trzeba zwrócić szczególną uwagę, bo do tej pory był tylko powiedzmy za to jakiś mandat, natomiast teraz jest to traktowane, będzie traktowane te wszystkie tego typu historie związane z tablicami, e, z tablicami jako przestępstwo.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Szczególnie posługiwanie się. Wiem, że każdy normalny obywatel nie posługuje się innymi tablicami, ale to jest właśnie z powodu, to jest właśnie tak zrobione po to, żeby złodzieje, bo to jest plaga teraz kradzieży paliwa i właśnie posługują się tablicami, żeby, i żeby jakby to zaostrzyć te konsekwencje na nich.
Tak. Mhm. Rozumiem. No tak, no jest, jest plaga, plaga kradzieży paliwa, bo paliwo było za drogie, to ludzie nie mieli, to kradli, nie? To tak, tak wyszło, a tak, tak, no i ten, a, a jak to dotyczy to wszystkich?
Tak, także.
Czy to na przykład obywateli Ukrainy też dotyczy, czy nie? Wszystkich, tak?
Tylko teraz kwestia. No tak, tylko że teraz y, trzeba będzie jak, w jakiś sposób stwierdzić, że ta tablica jest podrobiona bądź przerobiona. Polskie tablice, wiadomo, każdy policjant wie, jak wyglądają, natomiast zagraniczne tablice, no jest to kwestia jakby sporna, no bo, bo są
Ale nie, chodzi mi o to, że to, to, nie, to nie ma znaczenia, czy, czy ja sobie nakleję flagę polską na polskim tablicę rejestracyjnej, czy obywatel Ukrainy sobie naklei ukraińską flagę na taką polską tablicę. To nie ma znaczenia.
nie wolno, przerab- nie wolno przerabiać i podrabiać tablic w żaden sposób.
Nie wolno.
No, czy to naklejką, czy to zmianą cyfr, czy zmianą liter.
W żaden sposób.
Nie wolno przerabiać, nie wolno podrabiać, nie wolno się posługiwać tablicami nieprzypisanymi do samochodu.
Rozumiem.
Także tak to wygląda.
Rozumiem.
No i to będzie teraz traktowane jako przestępstwo.
I co? Rozumiem. Aha, i to jest traktowane jako przestępstwo w takim razie. Mhm.
Tak, tak. Będzie traktowane jako przestępstwo, tak.
Rozumiem. I to, i to wyszło z jakiego, z jakiego ministerstwa takiego to wyszło to rozporządzenia?
Och, proszę pana, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, aż tak dokładnie tego nie pamiętam.
Mhm.
No wiem mniej więcej, jak te przepisy wyglądają, natomiast nie sposób znać każdy nowy przepis, tym bardziej, że ja jestem, jestem nie...
Aha. No rozumiem, rozumiem.
Jeżeli pan chce jakichś takich dokładnych, szczegółowych informacji uzyskać, tak naprawdę szczegółowych, to Wydział Ruchu Drogowego, ruch drogowy, który się tym zajmuje, bo dodzwonił pan się do komisariatu na Włochy, na dyżurkę.
No wiem, wiem.
Także ja tutaj jestem, no staram się mieć jakąś tą wiedzę, no ale wiadomo, nie wszystko da się wiedzieć, natomiast wiem właśnie, że z tymi tablicami teraz będzie to ba- o wiele bardziej rygorystycznie, bo już nie będzie to zwykłym wykroczeniem, tylko będzie to przestępstwem.
Tak, jasne, jasne, jasne. Mhm. Jasne, no tak.
Ale jeżeli pan chce się dowiedzieć więcej, Wydział Ruchu Drogowego K S P jest jeden jedyny, jak pan wpisze w Google'ach.
Nie, to już, to już, to już nie będę, to już nie będę tam dzwonił. Chyba dzwoniłem nawet, ale tam, tam nie wiedzieli, co mi powiedzieć i, I przez to dzwonię tak po wszystkich komendach. No akurat miałem szczęście do pana się dodzwonić, także tak wyszło. Trafiło na pana taką rosyjską ruletką i po prostu ten...
No mówię, no
Te, chciałem się dowiedzieć, ogólnie potwierdzić, czy to jest prawda, tak? Czy, czy, czy to jest prawda, czy to... No i tyle. No mnie to po prostu wystarczy, no, że, że pan to potwierdza, nie? Mhm.
jeżeli chodzi o tablice rejestracyjne, przepisy się rzeczywiście bardzo zaostrzyły.
Mhm, mhm, mhm.
Trzeba mieć tego świadomość, że teraz już to kiedyś chodziło powiedzmy tak zwanym płazem, jakieś, nie wiem, malowane na kartoniku tablice rejestracyjne albo jakieś, jakieś
Tak, wiem. Sam tak robiłem kiedyś, bo musiałem auto zostawić pod tym, pod, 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 pod domem i ten, no to, no.
no, tak, to będzie traktowane jako przerabianie, przerabianie tablic rejestracyjnych i będzie właśnie w ten sposób traktowane. <clears throat>
Mhm. No rozumiem, dobra, no to w takim razie pan mi to wyjaśnił, potwierdził, to, to ja już wszystko wiem. To, to dziękuję panu w takim razie za wyjaśnienie, życzę panu miłego dnia i tyle z mojej strony.
Proszę bardzo, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Również.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. No i proszę, <laughs> Rafałek wyjaśnił sprawę. Rafałek wyjaśnił, potwierdziło się, można pójść do więzienia, nieważne jaką naklejkę sobie przykleicie, czy będzie to flaga Polski, czy będzie to flaga jakiegoś obcego państwa. Różnie może być, każda modyfikacja tablicy rejestracyjnej może skończyć się po prostu więzieniem. I to jest wszystko, słuchajcie, w tym filmie. Taki szybki odcinek, chociaż on i tak pewnie tam swoje będzie liczył minuty. Chciałem ogólnie nagłośnić temat, powiedzieć, że no coś takiego wchodzi, tak? Nie wszyscy, to jak mówię, oglądają może akurat jednego youtubera, jakim jest suwerenny kropka p l. Ci, co go nie widzieli, to zachęcam, żebyście weszli też na jego kanał. Popatrzcie sobie na jakieś jego inne filmy, też na ten film, który ja, do którego ja gdzieś tam się odnosiłem i na podstawie jego wypowiedzi właściwie pytałem o te naklejki, bo też do końca nie byłem sam przekonany, o jakie modyfikacje też chodzi. Okej, tu było coś napisane też w tym artykule. Przeczytałem wam też te wiadomości, które mieliście okazję posłuchać, zapoznać się z nimi. Psy szczekają, karawana jedzie, <laughs> a tak naprawdę to one tu szczekają. Są tutaj gdzieś psy, tam są gdzieś za mną i szczekają, ale Rafałek nie jest z policji, pamiętajcie. O, jeden się uspokoił, zrozumiał, że nie jestem z policji, to nie ma co szczekać. Także tak to wygląda. Hmm, widzicie, no tak to jest, prawo się zmienia, prawo jest zaostrzane tylko w jedną stronę, tylko w stronę nas, obywateli, a jeżeli chodzi już na przykład o jakieś kwestie urzędników, czy kwestie na przykład yy, Bo tutaj żandarmeria stoi za mną. <laughs> Będą w filmie z podpierdolki. Czy też na przykład y, kwestie związane na przykład z politykami polskojęzycznymi, tak, no to ich nic nie dotyczy. Ich nic nie dotyczy. Kto wie, no pewnie te przepisy, no ale po co oni mają sobie naklejać flagę Polski, jak oni są przywiązani do loga Unii Europejskiej. Ich flaga Polski nie obchodzi. Y, oni po prostu na to mają, że tak powiem, wyrąbane. Także tyle w tym filmie. Pamiętajcie właśnie, żeby zostawić jakiś komentarz. Dajcie oczywiście łapki w górę. No i zachęcam Was wszystkich do subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia w następnych filmach, kiedykolwiek oglądacie, we dnie, w nocy, rano i, i tak dalej. To Wam życzę wszystkiego dobrego. I na zakończenie tutaj powiewające właśnie logo Unii Europejskiej i obok flaga Mołdawii. Kraków, moje rodzinne miasto. Halo. Czy ktoś tam pracuje na komendzie? Mhm. Halo? Halo? Czy ktoś tam pracuje? Amfa, Fatima i Nima. No, halo. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Słyszycie to? <laughs> Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. No nic, trzeba będzie spróbować jeszcze do innej komendy. Może odbierzą <laughs> jakieś mędy. A popatrzmy sobie teraz do Lublina, bo mi się tak pięknie wyświetliła Lublin, Komenda Wojewódzka w Lublinie. Dajemy na głośniczek. Rafałek dzwoni.
Witamy w lubelskiej Policji.
O!
Aby połączyć się z Komendą Wojewódzką Policji w Lublinie, wybierz jeden. Aby połączyć się z Komendą Miejską Policji w Lublinie, wybierz dwa.
A jeden, daj mi.
Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie. Zespół skarg, wybierz jeden.
Nie, ja się nie chcę skarżyć jeszcze.
Wydział Kadr i Szkolenia, wybierz dwa.
Hmm, to nie.
Zamówienia publiczne, wybierz trzy.
Nie.
Wydział Postępowań Administracyjnych, wybierz cztery.
Hmm.
Wydział Finansów, wybierz pięć.
Co tu wybrać?
Wydział Inwestycji i Remontów, wybierz sześć.
Co?
Wydział Komunikacji Społecznej, wybierz siedem.
O, o, o. To jest dla mnie. To jest mój numer. Szczęśliwa siódemka. Jakiś Strauss. Mm.
No i co? Rozłączyło Straussa. No nic, jak tamte nie odpowiadają, próbujemy, jak zawsze, Warszawa na pierwszym miejscu. Warszawa to jest po prostu coś.
Sekretariat, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, ja chciałem z kimś rozmawiać w kwestiach przepisów ruchu drogowego. Czy może mnie pani przyłączyć?
W kwestiach przepisów ruchu drogowego?
Tak, chodzi mi o nową ustawę o tablicach rejestracyjnych, że można za jakieś modyfikacje, że jak ktoś sobie na przykład naklejkę, flagę polską naklei, to...
Ale pan się dodzwonił do straży pożarnej.
I tak do straży. Ja myślałem, że do... <laughs> że do komendy wojewódzkiej.
Nie, tak, ale do straży pożarnej.
A do straży pożarnej. No właśnie, to przepraszam w takim razie, to prze...
Proszę.
przepraszam, do widzenia. <laughs> Rafałek źle zadzwonił. Zdarza się. Będzie chyba jakiś making of.